Wieczorem obowiązkowo dyskoteka. To już trzeci turnus wycieczkowy dla dzieci wiejskich w tej atrakcyjnej formie, dziełem płockiego oddziału TPDL. Kierowniczka oddziału Teresa Turowa troskliwie zajmuje się ośrodkiem. Jest tu codziennym gościem, zawsze serdecznie witaną przez dzieci. Zainicjowała tę formę wczasów w mieście przed 4 laty. Dziś Płock zalicza się do głównych w województwie ośrodków wakacyjnych dla dzieci wiejskich.